Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. E, witam Was bardzo serdecznie. E, a dzisiaj kolejny materiał newsowy, bo troszkę się wydarzyło, e, myślę, że dobrych rzeczy. Myślę, że mm, możemy być zadowoleni z tego, e, co się dzieje ostatnio w klubie i pewnie jesteśmy też, no ja osobiście jestem pozytywnie nastawiony do, do no, rundy wiosennej, bo naprawdę te ruchy Wisły Kraków wydają się być bardzo dobre, albo przynajmniej dobre, budzące po prostu moją nadzieję, a to jest też bardzo, bardzo ważne. Na sam początek chciałem, chciałem tutaj wspomnieć o sparingu, który Wisła Kraków wygrała. trzy do zera, pewne zwycięstwo. Bramkę strzelił Dorhugi, który naprawdę, no ładnie, ładnie strzelił, naprawdę tutaj nie ma się co tutaj przyczepić, no uderzenie, no gdyby takie, takich, więcej strzałów takich oddawał w lidze, no to, to bylibyśmy na pewno bardzo z niego zadowoleni, bo sytuacja wcale nie była łatwa, tutaj naprawdę trzeba było dobrze tą sytuację wykończyć. Dorhugi świetnie to zrobił, strzelił bramkę, uwaga, uwaga, nawet Nikola Kuveljić i to taką nawet niebrzydką, także tutaj wielki, wielki, no tutaj, no dla mnie to był szok, dla mnie to był szok, niedowierzanie, szkoda, że w sparingu, a nie w lidze, no ale no jakiś plusik na, kon- na konto tutaj Nikoli możemy tutaj wpisać. No i trzecia bramka, Michał Szkwarka. Myślę, że, że to też, to też warte odnotowania. Ale ja chciałem się skupić na plusach i trochę minusach tego sparingu. Nie będziemy tutaj go opisywać, bo prawda jest taka, że nasz sparring partner no nie był zbytnio wymagający, tak? Jednak w ofensywie wiele zagrożenia nie było, więc tak naprawdę bardziej się skupialiśmy na elementach gry Wisły Kraków i tylko to nas w zasadzie interesowało, a nie to, co prezentuje rywal, bo rywal wiele, mówiąc szczerze, nie prezentował. Zacznę od Sebastiana Ringa, który podobał mi się w tym spotkaniu. Pomimo tego, że czterdzieści pięć minut no to jest trochę mało, żeby ocenić jego grę, ale w moim, moim zdaniem jest to inteligentny zawodnik, który wydaje się, że potrafi grać w piłkę. No i napra- naprawdę w ofensywie grał, grał, grał dobrze. Grał dobrze, nawet z naciskiem na bardzo dobrze, jeśli chodzi o jego czterdzieści pięć minut, bo muszę wam powiedzieć, no, że no, jego gry defensywnej nie ocenimy, tak? Ale ofensywną naprawdę widzę, że tutaj ten potencjał jest i te wszystkie mm, obietnice, czy to też jego jakieś, znaczy jego, jego opinie nie były zbytnio, mm, zbytnio przesadzone, bo on po prostu gra na przyzwoitym poziomie i myślę, że ten zawodnik akurat w Wiśle Kraków się sprawdzi. Takie mam e, przeczucie. Mówiłem o Hugim, że, że naprawdę e, ładna bramka, ale trzeba powiedzieć, że w ogóle aktywny był Hugi. To był taki Hugi, którego chcemy e, oglądać i moim zdaniem po prostu e, jakby wniosek jest jeden tak naprawdę. Hugi musi grać, bo to jest piłkarz, który naprawdę uważam, że Wiele potrafi, tylko właśnie to jest zawodnik, któremu no troszkę trzeba dać yy, tych szans. Trzeba mu trochę dać tego zaufania yy, i on naprawdę się odpłaci w tym meczu. Naprawdę to pokazał, pokazał, że jest w dobrej dy- dyspozycji. Również chciałbym tutaj pochwalić Zdenka Ondraszka, bo Zdenek, czego się wielu obawiało, że to będzie drewno, że te, wielu mówiło, że to będzie, to jest zły transfer. Uważam, że w tym sparingu mógł strzelić nawet bramkę. Dochodził do tych sytuacji. To już jest bardzo ważne. Jeżeli napastnik dochodzi do sytuacji, to myślę, że, że naprawdę to jest dobry znak, że faktycznie Zdenek będzie bardzo przydatny Wiśle Kraków. Jeśli chodzi o minusy, przede wszystkim napastnicy dalej bez gola. To jest, można powiedzieć, jest taka piosenka nie liczę godzin i lat, prawda? No to tak my, my, my przydałoby się nie liczyć, bo jak, jak się liczy te, te minuty bez gola, to, to aż się smutno robi. Mateusz Młyński też, też słabe spotkanie, tak no nie robi, nie robi postępów póki co. No może, może, mo, może zbyt ostro go oceniamy, ale faktycznie no musi się ten chłopak wziąć w garść. No bo, bo traci, znaczy traci szansę. No, wydaje mi się, że ma, ma umiejętności na tyle duże, żeby coś pokazać, a nie wiem, z czego bierze się ten, ten brak um, dyspozycji. No i tak generalnie taka moja uwaga, <laughs> że Kubalić powinien mieć zakaz, po prostu zakaz, definitywny zakaz podchodzenia do y, rzutów wolnych, rzutów, do czegokolwiek, bo po prostu on tego nie umie. On, y, on ma bombę w nodze i zasadniczo jak pieprznie, to w trybuny, więc y, lepiej nie, lepiej y, dać to na przykład Hugiemu, bo, bo trochę więcej tej techniki ma y, niż na pewno Nikola Kuveljić. Ale myślę, że jeśli chodzi o ten sparring, tyle. Cieszymy się. Pewne zwycięstwo. Myślę, że nikt tutaj nie miał wątpliwości, że po prostu Wisła Kraków była w tym meczu sparingowym dużo, dużo, dużo lepsza. A teraz informacja, która mnie osobiście bardzo cieszy. Jest to informacja oczywiście o nowym napastniku Wisły Kraków, Luis Fernández, dwudziestoośmiolatek, podpisał kontrakt z Wisłą Kraków do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli do końca tego sezonu. Oczywiście dużo osób narzekało, że on przychodzi po trochę takiej nieudanej drodze w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Prawda to jest. Prawda to jest generalnie, że tam mu nie wyszło, ale za to w lidze greckiej w klubie Asteras Tripolis bardzo, uważam, bardzo przyzwoite statystyki. jedenaście bramek w trzydziestu sześciu spotkaniach, także wydaje mi się, że to, to jest jak najbardziej przyzwoita statystyka. I uważam, że jego to jest piłkarz bardzo podobny do Carlitosa. Naprawdę bardzo podobny, nawet historię mają podobną, ponieważ No, Carlitos do Polski przychodził z, z trzeciej ligi hiszpańskiej. Tutaj Luis przychodzi z drugiej ligi hiszpańskiej, więc można powiedzieć trochę lepiej. Patrząc na to, co prezentują, to też to są techniczni zawodnicy, bardzo techniczni. Jest to technika naprawdę bardzo zaawansowana i uważam, że to jest, jak się popatrzy, to, to naprawdę są to podobni zawodnicy. Również uważam, a co jest później? Przyjeżdża do, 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 wydaje mi się, i później przyjechał do Grecji, właśnie po tej przygodzie w, w drugiej lidze hiszpańskiej Luis i on tam naprawdę dobrze wyglądał. No i niestety później element kasowy, prawda, czyli chciał zarobić, no ale nie grał, tak, nie grał zupełnie, praktycznie, praktycznie nic w tych, w tych <laughs> Emiratach Arabskich, więc tam było bardzo słabo. No i teraz chce się odbudować w Wiśle Kraków. Szkoda, że on w tym sparingu nie zagrał, bo byłem bardzo ciekawy tego zawodnika. No ale no, no taka była decyzja trenera, ale, ale generalnie Generalnie no wydaje się to być naprawdę ciekawy zawodnik. Jak weźmiemy pod uwagę, że był też na celowniku Wisły Kaczarawa, którego znamy no, z występów z Korony Kielce i w Lechu Poznań, to uważam, że dużo lepszym jest to wyborem. Wyborem, który daje nadzieję. Daje nadzieję, że ten piłkarz po pierwsze zaskoczy, po drugie, bo, bo jest dużo takich jakichś narzekań, że, że to jest słaby zawodnik. Ja uważam, że to jest naprawdę ciekawa kandydatura. Uważam, że naprawdę ten zawodnik może Wiśle Kraków dużo dać. Przede wszystkim może dać gole, może dawać te bramki, wiecie, jak Carlitos strzelał, czasami z niczego. I, i uważam, że, że tak może być też w przypadku tego zawodnika. Uważam, że na pewno gorzej nie będzie. Na pewno no mamy przynajmniej teraz no tak naprawdę trzech napastników, bo wiadomo, że Felicio Brown-Forbes raczej na dziewięćdziesiąt procent odejdzie, więc tutaj raczej bym się nie spodziewał, że Felicio Brown-Forbes będzie brany pod uwagę, ale uważam, że Luis, Kliment, Zdenek to jest całkiem ciekawy, ciekawy, ciekawi napastnicy. Zdenek naprawdę nie wygląda tak źle, jak, jak się wszyscy obawiali. Wygląda naprawdę przyzwoicie, jeżeli dobrze jeszcze przepracuje ten okres przygotowawczy, ten obóz w Turcji, bez żadnych kontuzji. Tak samo tyczy się to Luisa. To naprawdę może się okazać, że to były naprawdę dobre ruchy ze strony Wisły Kraków. Ja przynajmniej tak uważam. Także w mojej ocenie transfer na plus. Możecie oczywiście, mm, możecie os-, o, oczywiście mm, gdzieś swoje zdanie wypowiedzieć. Jestem bardzo ciekawy, co właśnie sądzicie o tym zawodniku, bo tu myślę, że będą jakieś kontrowersje. Tutaj nie każdy się zgadza, bo ja, ja trochę poczytałem i naprawdę y, jest wiele takich, powiedziałbym, no niejasno, znaczy na, na niejasności, to jest delikatne słowo, no ludzie bardzo negują ten transfer, nie wiem dlaczego, bo uważam, że jak na warunki Wisły Kraków, bo pamiętajmy, że to jest też transfer, że tak powiem, za który Wisła nie zapłaciła, w sensie no jest to, był to wolny zawodnik, więc można powiedzieć, że jest to też ruch no, w miarę ekonomiczny, tak, dla klubu, bo tak naprawdę tylko jest kwestia pensji i podpisu, prawda? Więc tutaj te koszty są mniejsze niż na przykład za takiego zawodnika, który no, jest na celowniku Wisły Kraków. Jest to zawodnik, którego Adrian Gula bardzo chce. Jest to Enis, i tutaj jest to bardzo ciężkie nazwisko, Fazlagić. Fazlagić, może źle to wymówiłem, ale wybaczcie. Środkowy pomocnik defensywny, dwadzieścia jeden lat i do tej pory jeszcze jest zawodnikiem Żiliny, czyli no klubu, którego znamy, bo często był to nasz sparring partner, ale również no jest to oczywiście były klub Adriana Guli. Cena za tego zawodnika to pół miliona euro, tak? Pół, mil, pół miliona euro. No tutaj też będzie trudna walka, ponieważ no, na przykład Galatasaray jest zainteresowana też tym zawodnikiem, więc tutaj no tu widzę problem, bo jednak no, no ale może jak Wisła będzie zdeterminowana, tutaj też wiele zależy ile, ile będzie w, w, w kasie klubu, tak, w, w, w styczniu, ile się uda uzbierać, no i wtedy tego zawodnika weźmiemy. No Adrian Gula tego zawodnika chce, więc bardzo nawet nalega na tego zawodnika, więc myślę, że, że może się tak stać, że on stanie się zawodnikiem Wisły Kraków. No, bo wiemy, że jakby sytuacja Żukowa nie jest jasna i jest raczej mówi się o tym, że ten zawodnik odejdzie, więc no czemu by nie wziąć takiego zawodnika, który no jest, jest sprawdzony, słuchajcie, bo on w tym sezonie zagrał w lidze, zagrał w szesnastu spotkaniach. I jeśli chodzi o, nawet grał w, w lidze konferencji, tak, i on tam nawet zaliczył, to było bodajże siedem spotkań i, i zaliczył tam dwie asysty, także na pewno jest to piłkarz, który gra, który myślę może dużo dać, przede wszystkim młodość, dwadzieścia jeden lat. To jest zawodnik, który, który nam się może naprawdę, naprawdę zwrócić i uważam, że, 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 że jest to dobry ruch. Myślę, że też zawodnicy z tego kraju, z tej ligi mają dużą szansę sprawdzenia się w, w naszej lidze, bo, bo jakby uważam, że, że charakterystyka jest stosunkowo, stosunkowo podobna. To są piłkarze dosyć z doświadczenia, mogę powiedzieć, dosyć dobrze wykształceni, wyszkoleni technicznie, więc, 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 więc myślę, że to też byłby, byłby dobry ruch. Pytanie tylko, no czy właśnie finansowo to udźwigniemy, bo jakby opcje są takie, albo definitywny transfer, czyli płacimy e, pół miliona euro. Mówiło się o milionie euro, ale ostatecznie okazało się, że ta kwota jest dużo niższa, jest pół miliona euro, więc jest to kwota jeszcze, wydaje mi się, do no, w zasięgu Wisły Kraków w każdym razie. No jest, jest też kwestia wypożyczenia, prawda, do, do końca sezonu, no tam na pół roku, więc to też jest opcją oczywiście wykupu. Wolałbym osobiście, ja wierzę w tego zawodnika i jeżeli też Adrian Gula w niego wierzy, to tym bardziej wziąłbym go jako definitywny transfer. No pytanie, jak to wygląda kwestia finansowa, prawda, ile on sobie też życzył za kontrakt i tak dalej.
Ale wydaje mi się, że jest to kwestia, jest to kwestia jak najbardziej do przemyślenia. Jest to na pewno ciekawy zawodnik, na którego bym, na którego, no, którego bym bardzo widział u nas w klubie. Również napiszcie, co o nim sądzicie, bo tutaj, no, tutaj kwestia ceny, tak? Bo myślę, że jakość, jakość jego jest na pewno, na pewno duża. Na razie no to pewnie są bardzo wstępne rozmowy, ale no kto wie, może tak się stanie, że Wisła Kraków właśnie tego zawodnika sprowadzi. Dobrze, to tyle w dzisiejszym odcinku. A, jeszcze jedną chciałem rzecz powiedzieć. Jest pewien problem, ponieważ do, na, na obóz do Turcji są pewne problemy, takie kurczę, genezy takiej, że wszystkim, wszystkim tak. Ashraf El Mahdui dojdzie później. Chyba tak samo Alan Uryga, ale to z wiadomych przyczyn. Kuba Błaszczykowski pewnie w ogóle nie poleci do Turcji. Także tutaj no, jest troszkę tych, tych problemów, ale miejmy nadzieję, że, że więcej problemów nie będzie i Wisła Kraków w należyty sposób przygotuje się w Turcji do, do, do drugiej, drugiej części tego sezonu. Dobra, to wszystko. To już wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona.